Hej wszystkim, z tej strony Alek, witam was już w 30. odcinku, 20, 30 chyba, tak, 30. odcinku z serii grudniowej z Papers, Please. Dziękuję wam w ogóle bardzo, że byliście na tej serii. Jeszcze ona się nie kończy, ale no już niestety jest blisko końca. Mam nadzieję, że te filmy naprawdę przyjemnie wam się oglądało. No, to dziękuję po prostu. Przeszkody na drodze rezolucji Kolechian. Sporne miasto dzieli narody. 22 grudnia 1982. My sobie będziemy konfiskować po dwa te paszporty jeszcze dziennie. Powinniśmy się wyrobić. Chyba powinniśmy mieć łącznie 180 pieniędzy chyba, bo jak chcemy w szóstkę uciec, bo nas jest też szóstka, to potrzebowalibyśmy no tyle pieniążków, żeby uciec na spokojnie. A, MPL, zawiadomienie. O Jezu, dobra, to ja to przeczytam po prostu. Może nie jest to tak źle. Po tych ostatnich wydarzeniach wizyta u was jest niemal odpoczynkiem. Otrzymane upomnienia 15. Nie mam więcej tabliczek. A, dobra. Wszyscy pracownicy rządowi będą tylko środowiskiem będą postąpić. No dobra, czyli po prostu mamy nie opuszczać regionu i tyle. No dobra, następny. Dzień dobry, pan z Obristanu, ale pan nie ma zgody na wstęp. A to skoro ci konfiskujemy paszport, to chodź. I tak dostanę upomnienie, to co to za różnica. Następny. Ojeju. O, a pan to chyba taki przestępca, pan chyba Simon Vance się chyba nazywa, nie? Konfiskujemy paszporcik i aresztujemy. No won. Dobra, następny. Dzień dobry pani. Pani z Federacji. No pani trochę bardzo inaczej wygląda. No akurat byłbym w stanie w to uwierzyć. No. No i dobrze, że w to wierzę. Dobra. Aria Valkensyr, Valkensyr, Aria. Valkensyr, Aria, dobra. Numerki się zgadzają, kobieta Korista City się zgadza, to się zgadza. Ciemne włosy się zgadza. Tu się zgadza, to się zgadza. Okej, tu nie jest podrobione, to się zgadza, dobra. To chodź. Chodź. Sprawuj się dobrze. Następny.
Dzień dobry. Pani z Kolechi. Pani z azylantka, dobrze. Ojej, proszę pani, ale ten azyl to pani już wygasł, to mnie już nie obchodzi za bardzo. Przykro mi, ale ja nie mogę. Następny. Dzień dobry, pan Santegri. Tranzytem, tak? Ile? 2 dni. I to się z panu zgadza. John Stevenson, St. Marmero się zgadza. Mężczyzna się zgadza. Ojeju. Ale to się nie zgadza. To no, no, no. Wiedersehen i do widzenia. A mnie to nie obchodzi, że masz za dużo na głowie. Jak się załatwia dokumenty, to się trzeba z nich skorzystać, a nie potem robić problemy. Widzieliście go? Tak, został aresztowany. Co? Prosiłem was, żebyście teraz nie dopadnie go sprawiedliwość, cholera. No czy ja wiem, że go nie dopadnie sprawiedliwość, no jak go nasi przetrzepią porządnie. Raczej nasze służby raczej nie słyną z litości. Gdzie polio? No, dawaj. Dawid Igantow. Tak, Dawid Igantow. Dobra, to się zgadza, to się zgadza. Okej, aha, bo to oblista. No to sobie zajmiemy. To się zgadza, to się zgadza. 2 dni chyba mówiłeś, to. Okularki, dobra, chodź. Masz. Jedź sobie. To z moim paszportem. No, został skonfiskowany. Zadzwoń sobie pod numerek i daj nam spokój. Dobra, następny. Ojej. O, dzień dobry pani. Gdzie? Ale zgoda na wstęp. No proszę pani. Wiem przed chwilą, obawiam się, że granica zostanie... No proszę pani, no przepraszam, no ale ja generalnie no nie stać mnie, no. Ja nie chcę kary dostać. Następny. Dzień dobry. Pan tranzytujesz. 2 tygodnie. No 81, no to okej, jest polio. Tranzytujesz 2 tygodnie. Mhm. Nikola się zgadza, Recki się zgadza, import się zgadza, dobra, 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 Hajhan się zgadza. Wzrost się zgadza, waga się zgadza, trójkąt, tak się zgadza, dobra. Tylko czy to jest tak? Nie jest podrobione, to się zgadza, polio masz, to chodź, no. Panie, zapraszam. Następny.
Dzień dobry pani. Pani po prostu kogoś odwiedzasz. 14 dni. No dobrze, i to się zgadza. Pani Santegri. Nie umiem czytać. Dobra. To się zgadza, to się zgadza. Marmerą się zgadza. Niewielka głowa, ok. Wzrost się zgadza. <clears throat> Ok. Stefania Marin, ok, no dobra, chodź. Masz polio, to chodź. Nie powinno być problemu, nie wyglądała na przestępcę. Następny. Dzień dobry. Pan Sarstoczki. Okej, dobra. Sans Facon, Michel. Michael, Sansfakon. To się zgadza. Polio masz. To masz. To się też zgadza. Dobra. <clears throat> No to chodź. A, czekaj. Konfiskujemy przecież. <clears throat> Ale już co kogoś znowu więcej ludzi jest. Miło. Bo faktycznie granica nam. Brak zgodności, numer dokumentu. Ojej, 5 kredytów kary. No trudno. Jakoś to przeżyjemy. 12 tygodni. Richard Stockton. Richard Stockton. Okej. To się zgadza, to się zgadza. Margros się zgadza. Dobra, no w miarę to jest. To się zgadza. Kręcone włosy. No chyba. O, no dobra. To nie masz podrobione. Polio masz. Richard Stockton, tak się zgadza. Ten. Dobra, chodź. No trudno, najwyżej kolejna kara finansowa. Następny. Staram się to robić szybko, no i widać, jak wychodzi czasami. Dzień dobry, pani Sarstoczki. Husie Andrea, Husie Andrea, Husie Andrea. To się zgadza, to się wzrost zgadza, 51, to się zgadza, Fardesto, tak. To się zgadza, to się zgadza, Rech Wonor się zgadza. Wonor, tak. To nie powinno być honor? Chyba nie. Ale wolę sobie sprawdzić. Wonor. Dobra. Polio masz. Dobra, chodź. No co najwyżej. No stracimy 5 kredytów, no i tyle.
Do widzenia, proszę pani. Już się późno robi. Już tak chyba za nią pieniędzy nie ma. No, ale była czysta. Dzień 30. Wygląda na to, że wasz syn choruje, potrzebuje leków. Teraz możecie uciec do bistro z czterema członkami rodziny. Z trzema. Dobra, czy jeszcze dwa paszporty potrzebujemy? Dobra, będzie nas stać. No, dzisiaj 11 od podróżnych, czyli w sumie 10, no bo kara jeszcze, no ale myślę, że ładnie. Dobrze, dziękuję wam bardzo za oglądanie w tym chyba przedostatnim, albo jeszcze będą dwa odcinki, to jeszcze zobaczymy. W takim razie dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, no i mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnych. Do zobaczenia, no i pa pa!